Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na otwarcie drugiego zamówienia z katalogu 3 z Avonu. Właśnie odebrałam paczkę z paczkomatu. Nie, nie z paczkomatu, z Żabki. I zobaczymy, co jest. Tadam! Co my tu mamy, słuchajcie, dziewczyny. Płyny litrowy z białej lilii. Perfumki tworzyły się w czasie transportu. Summer White Tropical. Najnowsze masło do ciała Ajurwedyjski Rytuał. To jest dla mnie. Dla mnie jest też niebieskie Encanto. Niebieskie Encanto krem do rąk. Też moje. Żel Love in Bloom. Tym razem kremowa wersja. Już ta poprawna. Co mamy? Tutaj coś mamy przeciwzmarszczkowego. Profesjonalny wypełniacz zmarszczek. O, i spora ilość żeli kolejnych, płynów do kąpieli oczywiście. Bubblegum, Luxury Florals. Co my tu mamy? Znowu Bubblegum. I Raspberry Classic. Tu mamy dwa razy spraye ułatwiające rozczesywanie dla dzieci. Maseczka do stóp z lawendą. Mamy błyszczyk z Avon True Color Nude Mass. Nudziakowy. I mamy perełki brązujące Glow Drops. I mamy najnowszy katalog i wkładki do katalogów, tak? Focus, Netto. O, i to wszystko. Tak wyglądają moje zakupy. <laughs>